Ja się też nie dziwię ministrom, że tak jest, no bo to dawno powinien być, dawno powinien.
Witam serdecznie wszystkich Państwa, w szczególności trenerów, piłkarzy naszego klubu, zawodników i wszystkich członków Stowarzyszenia Stomil Olsztyn.
Widzę, że większość jest za. Kto jest przeciw?
Wszystkim kibicom na czele z panem Emilem Mareckim za tą całą akcję, za to, co zrobili i w jaki sposób pomogli piłkarzom chociaż częściowo pomóc w tym, ażeby ten okres przygotowawczy, on i tak nie był normalny, ale żeby przynajmniej były pewne środki na podstawowe potrzeby, na wyjazdy na mecze. Gajewskiemu, bo to jest taki dobry duszek tego, co się dzisiaj wydarzy. Organizował spotkania. Byliśmy na spotkaniu w piątek u pana prezydenta Grzymowicza. To też pana Piotrka zasługa. Myślę, że bez niego trudno by było dzisiaj przedstawić kandydatów, co do których jestem przekonany.
Jako dobry organizator i Stomilu w środowisku osobą znaną. Bardzo proszę. Ręki z mandatem. Dziękuję. Kto jest przeciw? Także uchwała będzie następującej treści. Wybranymi nowymi członkami do zarządu zostali pan Mariusz Borkowski oraz pan Rafał Szwed.
Leży mi dobro Stomilu na sercu i dostałem taką propozycję od pana Mariana Świniarskiego, żeby pomóc wyjść z tej trudnej sytuacji, w której się klub znalazł.
Troszkę poważniej będziemy działać dobrowolnie. Przede wszystkim pomóc piłkarzom, trenerom wyjaśnić całą sytuację. Myślę o tym,
Myślę, że tu chodziło przede wszystkim o to, żeby zupełnie nowe twarze znalazły się w zarządzie klubu i naszym podstawowym celem będzie poprawienie wizerunku klubu, który przez ostatnie miesiące, tygodnie,
Natomiast klubu. Teraz trzeba jak najszybciej poprawić i utrzymać ten sam sposób chcemy działać. Sposób chcemy temu uwarunkować.
No właśnie, a w jaki sposób można temu klubowi pomóc?
że tak powiem, został nadszarpnięty i podstawa też
Czy pan mniej więcej musiał jakiś narzucić charakter?
poprawienia relacji klubu, kibice, miasto, żebyśmy wszyscy próbowali wyjść z tej trudnej sytuacji, żeby klub był mocnym, na razie mocnym klubem w pierwszej lidze, a następnie jak poprawi się infrastruktura, będzie można myśleć o czymś innym.
Znaczy, no, myślę, że warto też poprawić wizerunku klubu. Na pewno zależy to, żeby poprawić wizerunek w zarządzie, przeprowadzić daną swoją historię. Jest to projekt, którą Zadanie przed nami. Znaczy dobrych drodze to się okaże.
Ja jestem nazywać rozbijaniem klubu.
Za chwilę, za 2 tygodnie, za miesiąc.
Tutaj jakoś tak dziwnie się wszystko poukładało, że to ciągle było jakieś rozbijanie, walka z kimś, przepędzanie się jednej strony z drugą.
No nie ukrywam, że to ciężkie zadanie. Nie spotkałem się w swojej niedługiej karierze z takim wyzwaniem, ale takie wyzwania są wręcz stwarzają wiele możliwości, bo wbrew pozorom może się okazać, że to była bardzo fajna droga, słuszna droga i tak jak w Aikido trzeba wykorzystać też siłę przeciwnika, ale też trzeba znaleźć sposób mediacji, sposób, w którym znajdzie się jakiś kompromis na wszelkie rozwiązania.
Ja, poznając Mariusza, dosyć niedawno, bo na Stomil trafił w zeszłym, to jest facet, który na pewno lubi poukładane i dostając tą propozycję od pana Mariana Świniarskiego, to ja się odważyłem tutaj pomocy klubowi wspólnie z Mariuszem. Nie ukrywam, że się wahałem, bo sytuacja jest klubu trudna, ale
I tyle, no tak aż na gorąco.
Dziękuję za zaufanie, jest to dla mnie zaszczyt i obiecuję razem z Rafałem, że zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby było lepiej. Już jutro deklarujemy taką wolę i chęć spotkania z panem prezydentem Grzymowiczem. Już jak najszybciej będziemy się chcieli spotkać, wyjaśnić parę spraw. Przedstawić się przede wszystkim, pokazać, że to właśnie wy nas obdarzyliście tym zaufaniem i to my dzięki wam i myślę, że wspólnie razem, nie tylko my, bo będziemy bardzo otwarci na wszelkiego rodzaju propozycje z waszej strony.